Przyjechaliśmy dzisiaj w takie miejsce, gdzie są karawany. Będzie można sobie po prostu wejść do każdego i zobaczyć, co mają i tak dalej. Tutaj też można chyba wypożyczać, nie wiem. Jest to w Newport i wczoraj nic nie nagrywałam już. Przyjechaliśmy do domu, posiedzieliśmy sobie wieczorem, mały poszedł spać. Jeszcze chwilkę posiedzieliśmy, porozmawialiśmy. No i tak się zakończył dzień. A teraz wychodzimy i idziemy tutaj oglądać. Przyszliśmy do pierwszego karawanu. To jest karawan, tak? I tutaj są takie o, jakieś półeczki, o, schowki.
Tak.
Tutaj, słuchajcie, jest mikrofalówka. Tutaj jest no, kuchenka. I zobaczcie, jaka świetna, malutka taka lodóweczka. Taka wąska, ale mega. O, na takie podróże świetna jest. I tutaj, uwaga, normalnie duża, ogromna łazienka. Nawet prysznic jest taki dosyć duży. Jest lodóweczka taka.
Sypialnia. Znaczy no tutaj właśnie sypialni nie ma, nie? Tylko tutaj jest rozkładane, składane i tutaj można spać. Ale fajnie.
O, i tu są jeszcze półki.
Duże okna.
Świetny jest ten karawanik.
Pełno gniazdek.
Tutaj też jest blat taki fajny. O, lusterko, można się przyjrzeć w lusterku. No, ale ta lodówka.
No, malutka przyczepka, ale spoko, fajnie.
Ale ta lodówka jest ekstra, co?
No, fajnie.
Kurde, taka mała. Świetna jest.
Ej, mała i zarąbista na dwójkę, na dwie osoby.
No.
Super.
Spoko, no. Fajna. I mikrofala, to jest, kurde, czad. A tutaj co jest?
Kuchnia taka o.
O, patrz!
Jakie są?
A tutaj normalnie na ten. Na takie rzeczy, na naczynia.
O, takie wszystko w miniaturce, nie?
Świetna jest.
Pierwszy raz w ogóle oglądamy te karawany, ale też nie ukrywam, że bardzo bym chciał mieć motorhome, tylko że to są już trochę
No, pierwszy raz. Ten kosztuje 17 995. Ten.
no, normalny ekran gumowy. Tu jest jakiś komputer.
No. Świetne.
Tym pewnie sterowanie wszystkiego.
O, i tu jest ta łazienka właśnie. Zobaczcie teraz ten, jak się wchodzi, łóżko. Nad łóżkiem są też półki. Wow, powiem szczerze, że jestem mile zaskoczona. Tu jest łóżko ogromne, naprawdę bardzo duże, na dwie osoby wystarczające. Tu chyba jest toaleta. Tak, zobaczcie. Tu jest łazieneczka taka mini. Tu jest umywalka, toaleta, lusterko. A tutaj po tej stronie jest... Ciężko mi to złapać. Tu po tej stronie jest właśnie prysznic, ale też jest duży. To jest z tej strony.
Kurde, ja nic nie mogę nagrywać właściwie.
O, kuchenka. Kuchenka, też jest mikrofala, tu są szafki i tutaj się siedzi.
Co to jest? A, pierdółki jakieś.
O, a ta ile kosztuje? Tu jest cena 19 995.
19.
No, także ta tak wygląda. I okienko.
O, jeden.
Zobaczcie, tu jeszcze jest taka kotara, ja nawet nie wiedziałam. Tak tutaj oglądamy. Z Tomkiem patrzymy. Dawaj, otwieraj kotarę.
Tada!
Uhu, wow, świetne to jest, żeby sobie oddzielić po prostu sypialnię od kąpania się. Pewnie jak ktoś chce się tutaj myć, no i od łazienki, no jak ktoś chce się pewnie myć i stroić, to po prostu się oddziela.
No i łazienki, nie? No bo to już...
Tak, ekstra.
No bo to już nie jest dwuosobowa.
Okej, wychodzimy. Jesteśmy w kolejnej.
A, no i... Słuchajcie, angielskie zapalanie.
I tutaj tak jest.
No, dobra, to spadam.
Świetne tutaj jest ten prysznic, jest świetny w tej akurat. Taki duży i za szybą.
No i łazienka jest cała, nie? Fajna woda.
Tutaj, o Jezu, ten się rusza chyba, caravan.
No, dobra.
I tutaj jest tak. Tutaj jest tak, tak.
Się ruszają.
Ja szybko tylko nagram.
Fajna, fajna kuchnia.
I tutaj są tak łóżka, nie?
Wszystko jest fajne, no.
A to jest taki dla osób, które nie śpią razem.
No.
<gasps> Zamknąłeś drzwi? Wychodzimy, bo jeszcze się zaklinujemy. <laughs> Dobra, idziemy dalej. No i jesteśmy chyba w mojej mi się najbardziej podoba. Z tego względu, że jest tutaj jasno. Jest tutaj, zobaczcie, taki pełno miejsca, że można siedzieć. Świetna to jest. Tu jest też takie łóżko w takim kącie, ale jest tutaj dwa są no, okna i łazieneczka, tak?
Przyjemnie się wchodzi. Może nie możemy.
Z lustrem i tutaj jest prysznic. No. O, i lodówka i tu jest mikrofala wbudowana, ale jaka fajna, ty. Russell Hobbs. Świetna. Ta mi się najbardziej podoba, bo jest jasna. O, Tomek tam leży sobie, a my jesteśmy teraz w karawanie, który kosztuje 46 tysięcy funtów.
Nie dobra.
No, też bym nie dała, bo dupki nie urywa. <laughs> Tak powiem brzydko. Taki mały. No, taki śmieszny trochę ten. Tam ten był fajniejszy, co poprzedni pokazałam. W tamtym czułam się jak w domu, także wychodzę, już więcej nie nagrywam, bo jest ich tutaj po prostu za dużo. To jest motorhome?
No.
Czyli jak po polsku się mówi?
Campervan.
Campervan taki, no, zobaczcie tu. To już ostatni pokazuję. I tu jest łóżko <laughs> nad kierowcą. I tutaj jest tak, tu łóżko. Tutaj jest taka łazienka. I tu są miejsca normalnie, prysznic na dwie osoby. Świetna jest. I tak to wygląda z tej strony. I lodówka. Patrzcie, jaki ten. Jaka zamrażarka wielka. Szok. Nie wiem, jak to się otwiera. Lodówkę. No ale dobra, mniejsza o to. Nie wiem, jak otworzyć tą lodówkę. No, ale jest lodówka i tak to wygląda świetnie.
Pierdolił.
O kurde.
Ale strasznie głośny jest.
No tak burczy trochę, no.
No, ciekawe, trzeba go spytać, co z tym tłumikiem, nie?
O, ale samo.
No już motorami nie dają ci się przejechać.
I co? Kupujesz jakiś motorek? No raczej, że motorem się nie daje przejechać, bo jeszcze ukradniesz i co?
Ale jedna lampa się pali.
Patrz, no? Patrz, bo tak jest, no. Patrz, jak zapierdala.
<laughs>
You've got USB.
Wow.
Oh, yeah.
Put USB in there. Yeah. Yeah, no issues at all. Like I say, full service, full MOT.
How long is here? How long? How long left?
Till May 24th. Yeah, one year, like, yeah, only been done like 2 weeks ago.
24. Oh, oh, nice.
Like I say, there's a few.
To co, kupujesz?
Nie wiem, a to jest pobite trochę.
Możesz sobie kupić. Fajne. <laughs>
Ty, ale bym se latał, to już bym zaraz jechał, no.
Języka, pokaż języka, pokaż języka.
Przyjechali do nas goście.
Pokaż języka.
My wróciliśmy do domu po wojażach karawanowych. Teraz ja się troszkę pomalowałam i zaraz będą goście. To znaczy już są. Zaraz pokażę, kto przyjechał. Hej, hej, hej. Hu, hu, hu. Tu mały leży. Tu mały leży na łóżku. Mały, nie mały, już duży. Cześć! Cześć! No, tak. Przyjechali goście. O! <laughs>
Witam, dzień dobry.
Siema.
Dzień dobry.
Mam super deszczowy dzień. <laughs>
No.
<laughs> O, jest więcej dzieci.
Siema. Widzisz?
Co, no ciepło, niedaleko do was.
Dzień dobry. Ale masz fajne włosy, ja cię gacie.
No i jechać.
Wiesz, co mnie najbardziej wkurza?
Świetne.
Ta 50, bo to moment by ten...
Mogę zobaczyć? Ej. Weź pokaż.
Ale tam ile zaoszczędzasz? Na wachę.
No paliwo, no.
Wow, kto ci to robił?
Mama moja.
Mama?
Będziemy musieli wyjechać.
Murzynka z Jamajki.
Jo, murzynka, ty sobie też zrób.
O, dzidzia jest.
Ty dzidzie nie ruszaj, bo on dzisiaj jest jakiś...
Ja się będziesz na
Ja jestem zły.
Nie, nie zły, jest dobry ma humor.
O.
Widziałaś takie małe dzidzie?
No i mama robi mleczko, a my szykujemy się do grilla.
Gdzie mam się patrzeć?
Tu. A my szykujemy się do grilla, mama robi mleczko jeszcze dla małego, jego wkładamy do wózka i lecimy zaraz na dwór. A tu Monia pije winko. <laughs> O, jeszcze szybko mleko wchodzi dla małego przed wyjściem na dwór. I zaraz bierzemy go do wózka i wychodzimy na dwór, tak? A ja
Też internet jest na tym.
idę wcześniej, muszę wziąć piwka dla chłopaków. I mamo, ja pierdzielę, nic nie nagram.
Boże, co za dystrybutor.
<laughs> No, biorę piwko i lecę na dwór pierwsza, ja. Monia, co ty tam kombinujesz?
Łyżki.
<laughs> Co ty? O, ona łyżki szuka! Wzięła nóż!
Ej.
Widziałaś? Największy jaki jest. Ja nie wytrzymam, ona miesza.
Patrz, co za tobą jest. Patrz, jaki stalker jest. <laughs>
Ja. Stalker.
Stalker jest.
Ej, stalker! Pijesz.
To jest woda z sokiem.
To po wodzie z sokiem się ma takie fazy?
Z syropem Łowicz.
<laughs>
Bardzo pożywna. Szczególnie jak jest się kierowcą. To się udaje, że się pije alkohol, ale pije się wodę.
No, no. Aha, super.
No dobra, no, idę.
No pa. <laughs> Ej, kto siedzi na moim krześle?
Popchałeś córki do krzaku. Wiesz, co im zrobił? Popchał je do krzaku.
O, super. Macie pająki na włosach?
Chyba. To jest porządek dzienny, kiedy oni się naparzają. Ej! Co ty robisz?
To będzie bolało.
Byłam w tym, ale to później, dobra, spoko.
O, tak mamy tutaj. To jest ten grill? Toż to stary grill.
Nie, to stary, odnowiony.
Aha.
Wypizdywać.
Matko, co tu się dzieje?
<laughs>
O, what is going on in here?
Tu jest jiu-jitsu, walki są prowadzone
A
Monia, jak ty
w
dzisiaj kurwa o 18
wyglądasz?
celach
ty, KSW.
Ej, Monia!
obrony osobistej.
KSW dzisiaj o 18 ty.
Monia, jak ty wyglądasz?
Nie wiem.
Jak sztunia.
To boli.
Ale bardzo ładnie wyglądasz teraz tak w słońcu.
Ja zawsze ładnie wyglądam.
I w tych okularach, fajnie. I ładny kolor szminki, bardzo ładny.
Dziękuję, dziękuję.
Oj.
Moje mi się podoba taki kolor szminki, no. Fajny.
Mark
Ej ty, to miał być węgiel.
A co to jest?
Ja pier...
Nie, brykiet.
Brykiet z węgla drzewnego.
<laughs> Ząg, ej.
No ale przecież ja ci mówiłam, że to brykiet.
Ej, o, to twoja chwila prawdy, ząg.
Kurwa.
No dobra.
Czy zdjęcie sobie musimy jakieś zrobić później?
I tak siedzimy sobie, ja sobie piję piwo bezalkoholowe.
Kurwa, ja nie mogę za bardzo pić, bo przecież ja muszę Jolkę odwieźć.
No tak.
A gdzie ją odwozisz? Na lotnisko. <laughs> Trzeba się teściowej pozbyć i zawieźć na lotnisko.
Nie, zawozi.
No offense.
Matko, te dzieci będą całe...
Au!
Ja pierdzielę, wy lubicie takie sadomaso?
No, mówię, że on ich uczy jiu-jitsu, yotshimitsu i kachitsu <laughs> w celach
<laughs> A, to jest jiu-jitsu, <laughs> że do krzaków się wrzuca dzieci.
A ja jestem super Mitsushi.
obronnych, kiedy wiesz. Ale patrz.
A.
<laughs>
Ty, ale żeby nie wpadły na ogień.
A ja jestem
Nawet nie chcesz wiedzieć, co ja mam w łóżku. <laughs>
<laughs> O! Ty to masz dopiero jiu-jitsu, jiu-jitsu.
Tam jest kurde już tego, jaka to jest, karate już tam jest.
Nie, ja mam
A ja jestem mistrz, coś tam, karate mistrz.
Ej, to wchodzi tu przy ogniu.
Jak to się śpiewa?
Brazylijski kickboxing już się dzieje.
Co jest?
Kickboxing.
No.
Ej, idźcie po kocyk. Rozścielimy sobie tu kocyk.
Ty mnie bardziej. Boli dupa!
<laughs> Akurat to nagrałam. <laughs> Tu mają dziewczyny namiot, będziemy namiot rozkładać. I tak to właśnie wygląda.
Co zrobić jeszcze?
Jeszcze mama musi przyjść z małym. Ja muszę to nagrać, jak ty... Tam w kąt, no, w kąt.
Czemu musisz tak jak rozkłada?
No. No bo na film będę miała na YouTube, będziecie na YouTube. Będziecie oglądać?
No.
No, mam nadzieję.
I potem walka będzie.
Cyfrowy Polsat.
Ale trochę wola.
Dobra, dziewczyny.
No na pewno bolało.
Wyjmijcie z tego woreczka śledzie.
Śledzie. Takie co jeszcze te...
Śledzie to są takie metalowe...
Takie śledzie, co jeszcze tam pływają.
No tak, dobra, można też tak to nazwać.
Pływają?
<laughs>
Słuchajcie, cioci Estery.
Takie ryby, śledzie.
No. Czemu tam są śledzie?
<laughs>
Śledzie to jest potoczna nazwa do takich, żeby podtrzymywały namiot, żeby nie upadł, tak?
Aha, aha, tak? Mm.
To nie pływa. O, okej.
A no tak, no to są takie, no, takie druciki, no.
Gdzie tak jest?
I przyjechał.
Słuchaj, nie wiem, gdzie mój telefon, nie mogę znaleźć telefonu.
Może ktoś wziął niechcący przez przypadek.
Wiesz co, ja to On jadł, także uwaga.
Cześć ty. Przyszłeś na kiełbaskę?
O, no, smutno.
<gasps> Smutną minkę ma. Oj, nie, on nie lubi Roberta.
Nie lubi.
Dobrze mówię, Robert?
No, Estera.
Radek.
Ale aż to tak się zjeżdża. Pilnuj go.
Cześć.
To ja muszę po ten.
Cześć. No idź.
Idę, bo nie wiem, gdzie jest telefon gdzieś.
On jadł, nie można go tarmosić.
O, tu jest, dobra, jest.
No jest. No.
Jest telefon.
Tam się robi.
Kurwa, dzisiaj walki o 18, trzeba pamiętać.
No.
Ja wykupiłem telewizję, zobaczymy, może będzie działać.
Walki dzisiaj. Uuu.
KSW.
Zrobiony, tak? Aha, dobrze, idę. Czekaj, bo Monia, nie wypinaj się, bo widać ci pupę.
Dobra, wsadziłaś? No to wyjdź, robimy zabezpieczenia teraz śledziami.
Patrz, ja mam.
Dobra, zrobiony.
Nie tylko ty. I też ja. Nie.
Ej, super macie zabawę.
Oj.
Co będziecie robić?
No pewnie, że tak.
To nie leżysz.
Ja nie miałam namiotu takiego, ja sama sobie robiłam namiot, wiecie, jak byłam mała.
Ja.
No, 2, 3 krzesła i na to...
To się nazywało potocznie bazą.
Ja też kiedyś zrobiłam.
To się nazywało bazą.
I na to koc, i na to koc.
To się nazywało baza.
Spałam tam.
A w zimę robiłam iglo ze śniegu.
Jak to się robi?
Ze śniegu.
A, bo wy mieszkacie w Anglii, wy nie wiecie, co to jest duży śnieg.
Robisz klocki ze śniegu.
Co?
Nie, bo ja kiedyś byłam u babci śniegu.
No jak, robisz taką dziurę, nie, co ja mówię dziurę? Taką kubkę, nie? Ze śniegiem i tak klepiesz, klepiesz, ubijesz, ubijesz, <laughs> a później dziurę, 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 kopiesz głęboko dziurę i wchodzisz sobie
A.
Co wy macie w tej ziemi, że mi się śledzie łamią?
do igla.
Cała?
No, a co, można, co tylko głowę?
To można tak.
<laughs> No można zrobić, o takie też można, no.
Ale bolą te krzaki.
No bolą, bolą.
To on nas zabił. Za chwilę rzucimy jego do krzaki.
No.
Strasznie twarda ziemia jest.
Do tych.
No widzisz.
Do tych samotnych.
Okej, zrobione, super, fajnie.
Tych zabitych.
Dobra,
Fiacie.
Małe opalanko.
2015 tylko 500, nie?
Dobre miejsce, bo się opalasz. Trochę
Tylko musisz jakąś ścierkę dać przed wycieraczkę.
Pozytywny vibe chyba rzeczywiście bije z tego numeru.
Jaką ścierkę?
All You Need Is Love na 27.
Rosalinda, co tam tłoczysz?
To chyba Mikołaj tam był, wiesz, ja chyba sobie zmienię moje.
No. Za radę, o.
Nie wiem, czy nie trzeba.
Moni słynne burgery. Jak ostatnio nad morzem.
A jak?
Ten pan usnął, spał tutaj dobre godzinę, dobrą.
Nawet nie poczułem.
Tam mama karmi małego. Babcia.
Ja pierdolę.
Byś tutaj sobie śpi. Niunio. <laughs> Na słoneczku, fajnie. Tu obok jest właśnie grillik. Siedzimy sobie tako.
Ja bym poszła gdzieś na słonko.
Zaraz mama Tomek odwozi do <clears throat> mojej siostry tam do domu. I później my idziemy do domu, bo dzisiaj jest KSW leci, także będziemy oglądać KSW. Nie wiem, czy lubicie też oglądać, ja lubię. My wszyscy tutaj w sumie lubimy oglądać KSW. Także mój <laughs> Mikołaj będzie oglądał pierwszy raz KSW, a co? Niech się uczy. <laughs> Tak? Teraz lecimy do domu, oglądać KSW. Uuu, po gryliku. Monia, a ty lubisz oglądać KSW? Nie.
Nie w taką pogodę.
Aha. No niestety akurat dzisiaj jest w taką pogodę KSW leci.
Ej, a mam deal.
No, także jemy. Zaraz mamę zawozimy do, to znaczy Tomek zawozi mamę do mojej siostry, tam do mojej siostrzenicy.
To my sobie może pójdziemy na spacer i wrócimy do was na KS-u.
<clears throat> Zostaje na nockę, później jutro wraca, pakujemy się jutro. I w poniedziałek lot, 6:15 lot z Londynu.
Wiesz, my jesteśmy bardziej osobami takimi outdoor, nie indoor.
No, będzie się działo. Pierwszy raz będę lecieć z Mikołajem, aż się boję. Sama się stresuję latania, a jeszcze z nim to już w ogóle będę się stresować potrójnie.
Indoora to co może wiesz.
Musiałeś?
Ale jakie... No tak, na przyczepę no to tak, kurwa, od 10 do 15 tysięcy.
Dzidziuś! Nunuś! Hej!
No ale takie w miarę.
No. No, takie...
Okej, znajomi już wszyscy pojechali.
Widzimy się jutro może?
My oglądamy KSW i kończę dzisiaj już ten dzień.
Co? I co jutro robisz?
Także dziękuję za oglądanie, dziękuję, że byliście z nami i widzimy się już w kolejnym filmie na moim kanale.
No, powiedz.
Pa!
Powiedz. Powiedz.
A? O, hej! Świetnie gadasz. Jeszcze raz krzyknij do niego, no. Ej, krzyknij. Nie reaguje?
O, smutna minka.
O, nie reaguje.
Ojej, czemu?
Nie reaguje, ty jednak widzisz, no. Krzyknij do niego, hej! Hej, krzyknij. Hej! No. Krzyknij, hej, Tomek! LOL.